Three, two, one.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei.
Hej, witamy Was w drugim odcinku naszej nowej serii.
Tym razem mamy dla Was do bólu poprawne auto, które króluje na polskiej scenie youngtimerów.
Przedstawiamy Wam Mercedesa W dwieście jeden, czyli popularną sto dziewięćdziesiąt. Na wstępie chcieliśmy powiedzieć, że czytaliśmy Wasze uwagi i wzięliśmy je sobie do serca.
Mamy nadzieję, że z odcinka na odcinek będzie już coraz lepiej.
Dlaczego wybraliśmy właśnie to auto do naszej drugiej recenzji?
Przede wszystkim dlatego, że zdajemy sobie sprawę, że myśląc youngtimer, macie przed oczami klasycznego Mercedesa.
Ten model to kwintesencja niemieckiej motoryzacji lat osiemdziesiątych. Czterodrzwiowy sedan i klasycznie rozwiązany napęd.
Mimo tego zainteresowanie tym modelem wciąż nie słabnie.
Kierowcy upodobali go sobie głównie za niezawodność i komfort.
Mercedes W dwieście jeden zmotoryzował niemieckich emerytów w latach osiemdziesiątych i Polskę dwadzieścia lat później. Jak się jedzie tym samochodem?
Na pewno nie szybko. Samochód jedzie dostojnie, wręcz płynie, czyli definicja klasycznego Mercedesa.
Czyli można pojechać nim gdzieś dalej niż na lokalny zlot youngtimerów?
Pewnie, trzeba się tylko przestawić w tryb toczenia, tak do stu kilometrów na godzinę. Samochód jest miękki, nawet dobrze wyciszony. Automat jest trochę leniwy, ale przez to idealnie pasuje do charakteru tego samochodu.
A jak z pakownością? Bo w Saabie można było zmieścić całe mieszkanie, a tutaj?
No i to jest właśnie największy minus tego samochodu. Zaraz pokażę, o co chodzi. Długi tył sugerowałby sporą ładowność. Niestety, przez mały i niepraktyczny otwór załadunkowy jest ona praktycznie nie do wykorzystania. Wsiadając do środka, pierwsze, na co zwrócimy uwagę, to wygodne fotele. W porównaniu do Saaba są szersze, mają lepsze trzymanie boczne. A teraz to, co dla kierowcy najważniejsze, czyli deska rozdzielcza. Tak naprawdę wygląda ona dokładnie tak samo w każdym starym Mercedesie. Nie ma znaczenia, czy mówimy tu o W dwieście jeden, W sto dwadzieścia cztery czy dowolnym Mercedesie z tych lat. Jest ona mega prosta, szczerze mówiąc najprostsza, jaką kiedykolwiek widziałem w samochodach. Składa się z trzech pokręteł, suwaczka, przycisków praktycznie nie ma. Z elementów rzucających się w oczy jest jeszcze prosta, wygodna, duża kierownica. Także identyczna jak w innych modelach Mercedesa. Pozycja za kierownicą po prostu jest prawidłowa. Miejsca jest sporo, wszystko jest w zasięgu ręki. Z fajniejszych bajerów fabrycznie montowany podłokietnik, coś czego w Saabie brakowało, szczególnie w dalszych podróżach. Automat, więc skrzynią nie trzeba wachlować. Po prostu pozostaje delektowanie się jazdą.
Ja bym chciała powiedzieć coś o tapicerce. Może i jest bardzo wytrzymała, ale nie jest tak mięciutka jak w Saabie.
Rozpatrując ten samochód jako klasyk do jazdy na co dzień, należy wspomnieć o jego przewadze względem Saaba w jednej istotnej kwestii.
I już, żadnego składania fotela, żadnego łamania się w pół. Prosto otwiera się drzwi i wsiada. I o dziwo, miejsca jest naprawdę dużo. Może do Chorwacji byłoby ciężko nim dojechać, ale nad morze w cztery osoby myślę, że spokojnie dałoby radę.
Co mamy pod maską? Przede wszystkim żadnych niespodzianek jak w Saabie. Mamy tutaj wzdłużnie ułożony czterocylindrowy, wolno ssący diesel, czterostopniową skrzynię automatyczną i napęd przenoszony na tył. Nie ma tutaj żadnych skrzyń biegów pod silnikiem, ani napędów przenoszonych przez łańcuch.
Jak się jeździ tym samochodem? Moim zdaniem największą jego zaletą jest zawieszenie. Zawieszenie jest tak naprawdę idealnie dopasowane do polskich warunków. Przy tym nie prowadzi się jak kanapa. Może do precyzji prowadzenia B M W trochę mu brakuje, ale mam porównanie do kilku starych Renówek, które też są znane z miękkiego zawieszenia i to jest niebo a ziemia. Naprawdę Mercedes prowadzi się w zakrętach mega pewnie. Nie ma jakichś nieprzewidzianych zachowań. Jeszcze co do tego napędu na tył. No niektórzy boją się tego, a moim zdaniem właśnie w tym samochodzie to zupełnie jest, nie ma znaczenia, na które koło on ma napęd. Przy tym silniku i tym leniwym automacie nie ma szans na jakieś nieprzewidziane wpadnięcie w poślizg, na niekontrolowany poślizg. Ten samochód ma tak małą moc, tak leniwy automat, że nim się po prostu toczy i czerpie przyjemność z pięknej, leniwej jazdy. Pomyśleliśmy, że najlepszym podsumowaniem tej recenzji będzie porównanie Mercedesa z testowanym w poprzednim odcinku Saabem.
Ja muszę śmiało przyznać, że jednak na co dzień wybrałabym Saaba. Przede wszystkim ze względu na jego ciekawe rozwiązania techniczne i niespotykany wygląd.
A moim zdaniem właśnie to Mercedes wygrywa. Co prawda ostatnią rzecz, jaką można o tym samochodzie powiedzieć, to że jest ciekawy, bo jest po prostu poprawny, toporny, ale właśnie tym wygrywa. Jest przewidywalny, prosto, prosta konstrukcja, naprawdę komfortowo się nim jeździ, zawieszenie jest dużo bardziej dostosowane do polskich warunków niż w Saabie. No, moim zdaniem nie ma co dyskutować. Natomiast to, co mi w tym samochodzie przeszkadza, to jest mała pakowność. Niestety to czasem skreśla go do użytkowania go na co dzień. Dlatego mam nadzieję, że za jakiś czas uda się do kolekcji dołączyć na przykład W sto dwadzieścia cztery Kombi i wtedy zrobimy ciekawe zestawienie z nieco większym bratem.
Three, two, one.
eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht.